Etap pierwszy realizowany będzie we wtorek 23 kwietnia i obejmować on będzie pracę na odcinku od skrzyżowania z ulicą Roosevelta Żwirową Słowiańską do skrzyżowania z ulicą Mickiewicza. Główne założenia tego etapu to całkowite wyłączenie wspomnianego odcinka z ruchu kołowego w obu kierunkach. Zamknięty zostanie również wyjazd z tak zwanej Starej Słowiańskiej w ulicę Kosynierów Gdyńskich, dlatego wprowadzony zostanie tam tymczasowo ruch dwukierunkowy. Natomiast otwarte zostanie skrzyżowanie z ulicą Mickiewicza w pełnym zakresie, jedynie bez możliwości skrętu w ulicę Kosynierów Gdyńskich w kierunku ulicy Matejki i Ronda Kosynierów Gdyńskich. Na odcinku ulicy Kosynierów Gdyńskich od Ronda Kosynierów Gdyńskich do skrzyżowania z ulicą Borowskiego obowiązywać będzie ruch jednokierunkowy. Objazdy zamkniętego odcinka, który wyłączony zostanie przez wykonawcę, realizowane będą na przykład do ulicy Roosevelta i Żwirowej przez Mickiewicza i Mieszka I, natomiast do ulicy Matejki i Kosynierów Gdyńskich objazd realizowany będzie przez Mieszka I, Borowskiego, Kosynierów Gdyńskich. W etapie pierwszym nie ma potrzeby wprowadzania żadnych zmian w funkcjonowaniu Miejskiego Zakładu Komunikacji.